Cześć, tu Santi, witam Was na moim kanale w drugiej kolejce minionego sezonu Ligę. Paris Saint-Germain grało z Stade Rennais. Do przerwy było jeden do jednego. Nagle w drugiej połowie zaledwie szesnastoletni wychowanek Rennes Eduardo Camavinga lewą nogą precyzyjnie wrzuca na głowę Del Castillo. Ten strzela gola, mecz kończy się wynikiem dwa do jednego. Od tego momentu Camavinga rozgrywa dwadzieścia trzy spotkania w Ligę, gdzie strzela bramkę i zalicza dwie asysty. Jest on rozpatrywany przez Real Madryt oraz Barcelonę, wybiera jednak Real Madryt. Chciałbym przybliżyć parę transferów Realu Castilla, czyli Realu B z ostatnich lat i porównać, czy mógłby on się przebić od razu do pierwszego składu. Reinier Jesus z Flamengo za trzydzieści milionów euro, Vinicius Junior z Flamengo za czterdzieści pięć milionów euro, Rodrigo z Nowo Horizontu za cztery i pół miliona euro, Rodrigo Goes z Santosu za czterdzieści pięć milionów euro, Marc Gual Sevilla za półtora miliona, Fede Valverde, bardzo dobry w tym momencie pomocnik, który był na wypożyczeniu w Deportivo de la Coruña z Peñarolu za pięć milionów euro w sezonie szesnaście siedemnaście, Marvin Park za Jarbal za darmo. Diego Altube, bramkarz, przeszedł za, y, z Valladolid, kwota nieznana. Mario Gila też kwota nieznana. Niektóre transfery bardzo drogie, na stałe do drużyny przebiło się dwóch zawodników, Vinicius i Federico Valverde. Camavinga ma osiemdziesiąt osiem procent dokładności podań z dziewięćset siedemdziesięciu pięciu i wygrane pojedynki pięćdziesiąt osiem procent z trzystu siedemdziesięciu dwóch procent. Chciałbym przybliżyć statystyki innych zawodników. N'Golo Kante osiemdziesiąt trzy procent dokładności podań, czterdzieści tylko procent wygranych pojedynków. Grzegorz Krychowiak z Lokomotivu Moskwa osiemdziesiąt pięć procent dokładności podań, pięćdziesiąt osiem procent w przyjęciu. Busquets osiemdziesiąt dziewięć procent dokładności podań, sześćdziesiąt jeden procent. To jest jedyny piłkarz, który we wszystkich statystykach i Rodri też wygrywają z Camavingą sześćdziesiąt jeden procent. Ndidi osiemdziesiąt cztery procent dokładności podań, pięćdziesiąt sześć procent przejęcia, Casemiro osiemdziesiąt cztery procent, Przejęcia pięćdziesiąt sześć i Rodri najlepszy, dziewięćdziesiąt dwa procent dokładności podań zawodnik Manchesteru City i pięćdziesiąt sześć procent przejęcia. Matka Camavingi jest z Angolii i tak jak Riyad Mahrez wychował się we Francji, stąd jego bajeczna technika z ulicy, z gier takich street football. Gra na pozycji defensywnego pomocnika, jest bardzo dobry technicznie oraz bardzo dobrze umie wywalczyć piłkę. Warto uwagi jest to, że w pierwszej kolejce zaliczył tylko jedno niecelne podanie. W lutym dwa tysiące Barcelona i Real Madryt zgłaszają się y, zainteresowanie. Tak jak mówiłem, on wybiera Real, ale w kontrakcie ma wpis, że w przypadku zakwalifikowania się drużyny do Champions League przez Nicolasa Holweka, to zależy od niego, drużyny i właśnie zatrzymała federacja, czyli będą w Lidze Mistrzów i tak jak mówiłem, zależy to od prezesa Nicolasa Holweka, czy zostanie na następny sezon. Skupmy się na Camavindze, który jest bardzo wszechstronnym zawodnikiem z ciągiem na bramkę. W drużynach młodzieżowych, jeśli miał pójść na ataki strzelić, to to robił, mimo że był defensywnym pomocnikiem, stąd jego wszechstronność. Myślę, że Camavinga, patrząc jakim jest piłkarzem, że w tak młodym wieku już w Paris Saint-Germain tak dobrze rozgrywa, myślę, że w Realu owszem ma szansę się przebić. Czy będzie to yy, trwało sezon, czy może trzy, jak Federico Valverde, który doczekał się swojej szansy i teraz gra w każdym meczu, prawie każdym meczu Realu Madryt. Dajcie subskrypcję, dajcie lajka, no i dziękuję się. Cześć!